Dzień dobry Państwu, jesteśmy na polu Sławetna Parafia Kościelna 8. Mamy czwarty rok, czyli ten, gdzie jest rzepak. Poprzednio była pszenica, wcześniej jeszcze był rzepak i groch. Proszę popatrzeć, co to znaczy. 28 lat bez orki. Jak się przyjrzymy na ścieżkach technologicznych, to widzimy bardzo ładne kopczyki po dżdżownicach. Teraz kawałek się przejdę. Jest to, no wiadomo, jaka pogoda jest na Pomorzu. Proszę bardzo. Zasiane. Oczywiście błędy i mogiły siewcy, który to robił, no to za to nie jesteśmy odpowiedzialni. To trzeba wziąć poprawkę drobną na to, na uczciwość. Bo jeżeli lewa strona są mogiły, jak to mówi święty pamięci ojciec, po prawej stronie ich nie ma, czyli błąd w sztuce. Jest to bezorkowa technologia. 28 lat. Nikomu to się nie podoba. U góry po prawej stronie widać, była kiedyś tam glina potężna. W tej chwili jej nie ma. Zobaczymy, jaki plon wrzuci. Tak, bo różne są głosy, słuchy, że to on opowie, co zrobił z tym rzepaczkiem, który byśmy tam nafilmowali. Opowiedz.
No to co, no to jak kosiłem, to sobie odciąłem tam, gdzie ładny, to ładny, no tam, gdzie wymokło, no bo tam jest bagienko no tak jest na górze pola, no to i wyszło, no gdzie ładnie, to ładnie, a przepaść była niesamowita, no ale to taki rok, mokry, mokra jesień, mokra, mokra zima, no i wyszło jak wyszło.
Ale jeszcze trzeba powiedzieć prawdę, że no zabrakło na...
A, na chwasty, no to tak, no to poświęciłem tam, gdzie wymokło i tyle, no co, no to tam, gdzie ładny rzepak, to ładny rzepak, nie?
No. Następna sprawa tutaj, jakbyś mógł powiedzieć, opowiedzieć na temat, nie wiem, czy to widać coś tam, czy nie widać, no widać i więcej nie trzeba.
A, rzepak z 2021, no to widzę, że przed technologią kolorowe, jakieś braki, czego dokładnie, no to ciężko określić, a rzepak 2023 widzę.
Proszę w rękę, opowiedz. Tak, tak. Po technologii?
No po technologii widać bardzo ładny, zielony, ciemny, nie widać za bardzo przebarwień. No jest.
Dobra, starczy, już nie za dużo. Później weźmiemy i opowiemy soki, bo tu mamy, musimy się jakoś bronić i ratować przed tym wszystkim.
Parafia została zrobiona na Biotrex, jeżeli ktoś się orientuje. Biotreksik. Badania były zrobione, Gdańsk plus inna firma jeszcze i mamy na przykład Biotrex. Ile mamy tutaj? 339 238 bakterii. Tu nawet nie piszę w ile, ale jest na zielonym. Weszło na zielone, dobre. Mamy jeszcze dużo do zrobienia, mimo że rośnie nieźle. Tak? Jak ta parafia rośnie?
No, na razie rewelacja, jak to no, się przejeżdża na
Rewelacja. No a sąsiad jak wygląda?
No, każdy wie, co robi, nie?
Aha, rozumiem. No, to
Nie, no ale tamta naprawdę ładnie wyrównana.
tak, mamy jeszcze...
Idzie przy takiej mozaice, nie?
Tam muzykę widać?
No była bynajmniej.
A byłaby... A, była! Rozumiem. Teraz musimy jeszcze troszkę według analizy, czy robimy analizę, czy ma pan u siebie może zrobioną analizę a w trakcie.
No w trakcie jest, właśnie z tego roku jest robiona.
Czekamy, no czekamy, nie?
No tak, no to trochę trwa, no ale będzie.
Super. Dokładne są analizy, niektórzy wiedzą, bo mają sensory w oczach, to nie muszą nic robić, ale my wiemy, że są kłopoty. I według tych parametrów, jeżeli się dojdzie, no to też na polu zupełnie inaczej wygląda. Kopczyki też są nawet na czym?
Na ścieżkach technologicznych.
Tak jest.
Czyli życie jest, pracuje.
Życie jest. Nie wspominamy nawet o kompleksie sorpcyjnym, bo on jest w miarę poukładany i na przykład tu co pisze bor? Co tu pisze bor?
Wysoka zawartość.
No wysoka zawartość. Dalej nie ma sensu, bo nie wiadomo, o co tu chodzi, nie? Tu jest ile żelaza?
2600.
No gdzie?
No, średnia zawartość.
No właśnie, tutaj nie wolno, no właśnie o to chodzi. Tak, no i powinno być jak? Tu to wapnia do magnezu, te dwa pierwiastki i relacje między nimi wpływają w głównej mierze na strukturę gleby. W analizowanych próbkach stosunek ten powinien wynosić od do i wynosi jak wynosi. Natomiast soki, które pokazują i co żeśmy zmierzyli, to soki są na poziomie, no powiedzmy 90%. I to mnie cieszy, bo to i w tej chwili przez kilka minut chcielibyśmy zapytać, czy stosuje Pan azot, Panie Marcinie, na pole?
No tak, trzeba, no to.
Na jakiej podstawie? Na zimę, znaczy na jesieni, czy wiosną może?
Na jesieni trochę, wiosną jest oparte przede wszystkim, kiedy roślina pokazuje nam, że rusza i kiedy no jest przeciągany, no dużo <laughs> osób mija, że czemu, czemu, czemu.
No. No i teraz tak. Czemu? Tak.
No ale na razie się to sprawdza, no ja stosuję oszczędną ręką azot tak naprawdę, no bo to
Czy prawdą jest, że pierwiastek budulcowy to jest azot?
No tak jest.
No. Według naukowych rzeczy, które tutaj mamy w ręku, czy to jest, proszę to przeczytać, co to jest? To tutaj, to jest chlorofil.
Chlorofil.
Ja mam maszynkę, która jest starożytna i która...
No tak. No ale bada to.
A bada? Aha.
No tak, no.
Czy możemy zrobić regulację zużycia na przykład potasu, fosforu i innych składników pokarmowych na oko? Nie. Rozumiem. Jeżeli mamy niedobór, to co wtedy jest?
No mamy zaburzenie wzrostu i rozwoju, a jak mamy nadmiar,
Tak. A jak mamy nadmiar, to co jest?
to nadmierny wzrost, podatność na wyleganie i choroby, opóźnianie dojrzewania. W tle jeszcze można by było dodać blokada pewnie poboru innych.
Wiemy o tym. A to już jest to już pan dorzuca swoje mądrości.
Tak, to już tylko
Tutaj nie ma co. To dokładnie jak mówią profesory. Tak. I teraz proszę jeszcze to ostatnie przeczytać. Zawartość.
zawartość w glebie może być od 0,01 do 0,5, w tym 95-99% to azot związany.
Okej, w porządku. Jedziemy dalej. Źródłem mogą być wszystkie rzeczy, które są, plus bakterie, które dajemy, ale żeby bakterie sprawdzały się, to one muszą mieć swoje środowisko.
Odpowiednie środowisko, tak, odpowiednie warunki, żeby mogły.
Tak. Tak. No i teraz, jeżeli tak mówimy, to proszę tutaj jeszcze to, bo nie ma czasu. To po kolei, jak przeleci do tej strony. Tu, proszę.
Fosfor przyswajalny, a fosfor całkowity. Fosfor, z którego korzysta roślina, stanowi tylko część całej puli tego składnika w glebie. W każdej glebie dominujące są nieprzyswajalne formy mineralne i fosfor ograniczony.
Organiczny.
Organiczny, przepraszam. Stosunek całkowitego fosforu do przyswajalnego w powierzchniowych warstwach gleby europejskich wynosi średnio 17, podczas gdy w Polsce nieco ponad 12.
Podczas gdy jest i mniej. Bardzo mocno.
Tak jest. Odblokowanie nawet niewielkiej ilości z tego zasobu może zrobić różnicę, dlatego dalsze rozważania muszą uwzględnić regulację odczynu, uprawę roślin zdolnych do poprawy dostępności fosforu w rizosferze, wykorzystanie metody biologicznych i biotechnicznych z uwzględnieniem jonów towarzyszących w nawozie.
W zoosferze.
No tutaj ile?
Tak jest. Mamy wszystko.
No tylko tyle, co można powiedzieć, co jakieś resztki zostały w magazynie, co był NPK stosowany, ale tak, tak.
A u pana?
A w tym roku to już w ogóle nic, no w tamtym roku zostało w Tak jest.
A, w ogóle. Ale badanie gleby jest. No.
No i tak jak tutaj jest nawet tu z tą biologią i no to idzie za coś za coś, z tego człowiek zeszedł, a w ramach co innego.
No to jakby coś.
No i na razie się widać zgadza z...
No to na tą chwilę mamy tyle. Druga dotycząca nawożenia w razie czego, bo tylko tak można powiedzieć, bo wszyscy, jak mówimy, wszystko wiedzą.
No tak.
Tak. No i teraz jak się mówi, że azot azotanowy czy azot amonowy ogólnie razem, ponieważ jest do tego no miernik posiadamy czy nie? Posiadamy.
No.
Tak. Oprócz tego mamy jeszcze fertometr.
Ekspert posiada.
Proszę?
No, ekspert posiada to.
Aha, rozumiem. No i teraz jest pytanie, są od do, bo wszyscy chcą wiedzieć od do. No znajdziesz sobie tam, gdzie trzeba. Jeżeli przekracza to ponad 100% i bierze się roślinę i tam też jest opór, a jeszcze posiadam maszynkę, która mówi, ile jest azotanów, jak chcesz zjeść dany produkt, który można zmierzyć, no to się okazuje, że jest przeciągnięty w górno opór. Tak samo, więc nie wolno tego robić. Ale zapomina się przy badaniach gleby zerknąć nawet i się okazuje, że jeżeli czegoś tam jest niska, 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 więc cztery pozycje są niskie według profesora Libiga, no to jak może być dobrze? No przecież ludzie wiedzą, co jest. Ostatnio dzwoniliśmy, rozmawialiśmy przez telefon, no człowiek dużo hektarów nawet nie rozumie, o czym my rozmawiamy. No ale ma gospodarstwo, wiem co robi. Czy pan też stosuje według nawożenia, według badań
No, opartych na rozszerzonych badaniach.
rozszerzonych? Tak. I wyszło co? Że na razie czekamy do odpowiedniej fazy i plus mierzymy.
Mierzymy i no wstępnie już nawożeniem pomału mamy plan przygotowany, a dalej no to rzepaczek urośnie, czy później pszenica i badamy i na tym opieramy już, bo już to będzie trzeci sezon tak naprawdę.
Tak, ale opanowane. Tak. Tak. Czyli nie nawozimy w ciemno.
Tak jest.
Tak, piszą naukowcy, można by to odczytać, ale to nie ma sensu, bo aplikacja nawozów powinna poprzedzać analiza gleby przeprowadzona, proszę dokończyć to czytanie grubą czcionką.
Analiza gleby przeprowadzona nie tylko pod kątem zasobności w podstawowe makroskładniki, ale także mikroelementy. Bez tej wiedzy późniejsze działania dotyczące nawożenia podejmowane są intuicyjnie, co może być mylące.
Tak jest. I tutaj najważniejsze jest, jak wszystko wiedzą, na czuja. I na czuja jest super. Nigdzie nie pisze się za bardzo o mikroorganizmach, bo po co? Wszystko, wszystko wiedzą. W następnym odcinku lub w następnych dwóch, pięciu podzielimy sobie delikatnie know-how, ale jak wygląda, ponieważ pan profesor, dzisiaj oglądałem filmik i mówi, że z bakteriami trzeba uważać, bo może to się źle skończyć. Oczywiście człowiek, który 300 hektarów z przyrządami, no bo nieodpowiednie bakterie mogą narobić szaszorów w glebie.
Dlaczego źle skończyć?
I to jest fakt. Ja się z tym zgadzam. Dlatego ja od wielu lat, i proszę zobaczyć, nie ma reklamowania czegoś, co jest dobre. Tylko każdy przyjeżdża z przedstawicieli, jak tam czytelnicy piszą, bo jeszcze prenumeruję dalej, panie profesorze Scheinberger, ponieważ dobrze pan wie, że dało się zrobić, proszę pana, ja wiem, myślę, że wiem, co mówię, co prawda niektórzy mówią, że ja nic nie wiem, ale czynniki wpływające na plon rzepaku i gdzie tkwią rezerwy, no to było 6 ton, a zrobiłem 6240. Bez orka, inne rzeczy. Więc pokonałem o 240 kg, panie profesorze Scheinberger, i będąc w Poznaniu powiedział pan, że to jest nicht möglich. Niemożliwe? Jest możliwe, zrobiliśmy. I jedziemy dalej. Pięknie wygląda gleba, wody nie widać. Byłem dzisiaj, filmik zrobiłem, no i jest jak jest. Co dalej jeszcze możemy powiedzieć? Nie ma nawet co tu opowiadać chyba dalej, bo wszyscy walą o opór. Czy nie?
Tak się nie ma opartych. Tak jak my tutaj badamy sok roślinny i wiadomo, kiedy zaczyna spadać i co można działać.
Tak jest. Bakterie, które są, wiadomo jakie są i są wprowadzane, są naprawdę przydatne dla gleby i rośliny rosnącej. Dziękujemy.